Cześć, siemacie! Dziś pierwszy dzień ładnej pogody, więc postanowiliśmy wyjść sobie w plener z Kamilem, który robi dzisiaj za statyw. Pomachaj widzom. <laughs> A dzisiaj vlog będzie trochę drastyczny może dla niektórych.
Twój pierwszy vlog.
A mój pierwszy przy okazji, tak jakoś wcześniej nie miałem e, może weny, tak żeby, żeby nie było. E, chciałem dzisiaj zapytać się was, co najdziwniejszego w życiu jedliście? Już tłumaczę, skąd takie pytanie. E, miałem ostatnio okazję być w pewnym miejscu, nie, nie, nie zdradzę, bo nie wiem, czy to takie do końca legalne to, co mam tutaj w kubeczku. Są to przysmaki z odległej Afryki. E, zaraz, zaraz wam pokażę. Ja jestem fanem takich dziwnych rzeczy, lubię eksperymentować z różnymi kuchniami. Oczywiście no, w Polsce nie za bardzo jest okazja ku temu, ale jeżeli gdzieś się przytrafi jakiś ciekawy e, posiłek, to jak najbardziej nigdy nie odmawiam. I dzisiaj pokażę wam coś bardzo fajnego. O, się ubrudziłem. Jest to, tak, robal. <laughs> Zbliżenie. Żeby nie było, że to coś, coś innego. To jest robal. Tu może nawet w kubeczku pokażę. Jeszcze mam. O, może być najazd. Może Kamil też się skusi. Nie wiem jeszcze tego.
Chyba se kpisz.
<laughs> To jest robal. Nie wiem, jak się nazywa, bo sobie nie zanotowałem. Jak znajdę jego nazwę, to będzie wklejona gdzieś tam w filmiku. To, to jest coś takiego, jak lubi Bear Grylls sobie podjeść czasami. Ma takie tutaj e, fajne, nie wiem jak to nazwać, włoski, kolce, czy jakby to, jakby to nie opisać. E, łepek jest e, przysmażona, z tego co widzę, i pachnie bardzo intensywnie czosnkiem. To, to nie, nie, nie śmierdzi jakoś tam, prawda, jak, jak ludzie mówią, że robale śmierdzą, to jest przyprawiony tak jak normalnie byście sobie zrobili e, potrawę jakąś z dużą ilością czosnku. No i teraz zjem, żeby nie było, że tylko opowiadam, ale że naprawdę, ja już to jadłem, także to, to nie jest nic, nic nowego. Może jakieś zbliżenie, jak będę gryzł.
No wpierdziela.
Od główki zacząć. Chrupkie w środku. Uważajcie, żeby główka nie została między zębami. Parę razy trzeba pogryźć. Trochę gumowe. Aromat.
Identyczny naturalny.
<laughs> Aromat naprawdę mocno czosnkowy. Przepraszam, że mówię z pełną buzią, ale to trochę zajmie.
Jeden robal, pełna buzia.
A. No. I chwilę nie do popicia. Ja mam, będę musiał dobrze pogryźć.
Jak się nie zastanawiacie, co to jest, to nie ma większego problemu z połknięciem. Gorzej zacząć myśleć, gdzie ten robak był wcześniej. Polecam, naprawdę. Fajne, trochę jak mm, stary popcorn o smaku czosnku. No jakbym miał do czegoś porównać, to może tak. Kamil? Hmm? To czekajcie, wybierz sobie. Ja wezmę kamerę. <laughs> Daj.
Czekaj.
Okej. No, a zobaczymy, czy...
Odwrotnie.
No, no, zaraz odwrócę sobie. O.
Śmierdzi.
Ja pół połknąłem, jeszcze resztę gryzę, bo naprawdę jest trochę suchy, ale to nie przeszkadza za bardzo. Mm. Mm. <laughs> Ja już nie mam. O, widzę kolega. <laughs> A jadłeś, jadłeś śniadanie?
Ja żartuję.
Nie, to nie jest takie.
Dobra. Tylko chrzęszczy pomiędzy zębami, jakby piasek tam był.
No mówię, główka może zostać tak gdzieś się tam w zęby wkomponować. Dobra. To. Po, po, poświadczam, połknął też. Ja już nie mam. A. Jeszcze mam dwa na później. No, więc wracając do pytania, jaka jest najdziwniejsza rzecz, jaką wam się przydarzyło w życiu zjeść? Może to też jakiś, jakiś e, <laughs> robal, chrząszcz lub coś takiego. Może niektórzy z was, z was podróżują. Jeszcze jest jedna fajna rzecz, którą jadłem, nie mam tutaj, żeby pokazać, to są chińskie suszone rybki w całości. To tak jak nasze szprotki, tylko że jeszcze mniejsze, bardziej suche, trochę jak chipsy smakują. To jest taka druga rzecz, którą jadłem, <clears throat> niecodzienna. Mm, z żyjątek, o tak, no bo wiadomo, że jakieś tam rośliny i tak dalej, no to nie ma większego problemu ze spróbowaniem. No to na tyle w dzisiejszym vlogu, taki trochę e, luźniejszy. Także piszcie w komentarzach i, i pochwalcie się. E, <laughs> jeżeli kogoś to obrzydziło, to bardzo mi przykro, ale, ale naprawdę polecam, eksperymenty są bardzo mm, ciekawe. Cześć, trzymajcie się, na razie.